Proszę Państwa, ewidentnie na Ukrainie robi się branki wśród ludności rosyjskojęzycznej, żeby ta walczyła ze swoimi, no jakby nie było, rodakami z Noworosji i z Rosji. To jest dziadostwo. Dlatego im dają po dwa magazynki i każą na pierwszą linię biec. No i tak mniej więcej są też kopane Niemcy, przy czym nie mogę zrozumieć, że też są ostatnio kopane przez rządy Prawa i Sprawiedliwości, jak i ojca Tadeusza Rydzyka. Tak samo są kopani i popychani do wojny. Niemcy nie chcą do tej wojny. Scholz to może i by chciał, ale bo tam nad nim wiszą różnego rodzaju tam sprawy. Dlatego, proszę Państwa, dlatego trzeba niektóre rzeczy niektórym ludziom wybaczyć. Bo jeżeli się ich nie wybaczy, to wtedy oni dla obcego kapitału zrobią wszystko, bo ciąży nad nimi ta groźba, że przyjdą nowi i go posadzą do więzienia. Dlatego pewne rzeczy niektórym trzeba będzie wybaczyć, bo jak nie, to wpuszczą nas do wojny. To jest takie mrugnięcie w stronę niektórych z Prawa i Sprawiedliwości, ale pod warunkiem, że udowodnicie, że sabotowaliście te antypolskie rządy. To będziecie mieli wybaczone. Niemcy nie chcą do wojny. Niemcy wiedzą, że zostaną obarczone. Proszę Państwa, Niemcy nie chcąc wejść do wojny i tak są winione za wojnę. No to co będzie, jak wejdą do wojny? To co będzie, jak rzeczywiście pomogą? Wszystko spadnie na nich i Niemcy, bo Niemcy, proszę Państwa, w planach Wall Street mają być znowu cofnięci w rozwoju o kilkadziesiąt lat. I jeżeli ktoś, w kimś jest jakakolwiek dusza niemiecka, to niech się odkocha w Platformie Obywatelskiej i przyłączy się do ruchu dobrobytu i pokoju. Podobno jest około 20% ludzi, którzy się poczuwają do jakichś tam korzeni niemieckich. Zapraszamy wszystkich do naszego ruchu. Proszę Państwa, Platforma Obywatelska to jest Wall Street. PiS to jest Wall Street. Konfederacja to też Wall Street. Realizacja interesów Wall Street. Zawsze tych najważniejszych, a potem mogą nawet i pluć na Wall Street. Ale ważne, żeby ich interesy przeforsowywali. Taka jest Wall Street. Wall Street działa w cieniu. Dla niej się tylko liczą interesy. Nie wróżę nic dobrego. Proszę Państwa, sytuacja jest naprawdę na włosku. Jeżeli ta moja teoria już wiele lat temu puszczana, że do władzy dobierani są ludzie tępi przez sztuczną inteligencję, którzy się nie boją wojny nuklearnej, no to może tak być, że to już jest koniec świata. Może tak być. Piszą w Bloombergu oficjalnie, że rosyjska ropa jest mieszana w Singapurze, a potem ponownie eksportowana. Tak, Stany Zjednoczone cały czas funkcjonują na rosyjskiej ropie, tylko ona już wtedy nie jest rosyjska. To się dzieje przez firmy z Singapuru. Czy ja mam przypominać, czym jest Singapur? Kto tam kontroluje Singapur, proszę Państwa?
<clears throat> Było wielokrotnie w programie, Musisz to wiedzieć, na temat kontroli nad tym krajem. To my jesteśmy tu w Polsce przez te rządy osłów i ich pomagierów utrzymywani w ciemności. My mamy kupować od pośrednika tę samą ropę z rurociągu, na którym siedzimy. Reuters pisze, że Miedwiediew ostrzega NATO przed wojną nuklearną, jeśli Rosja zostanie pokonana na Ukrainie. Proszę Państwa, to jest przekłamanie, manipulacja. Mimo że taki tytuł jest Reutersa, dziwię się, że Reuters też używa takich manipulacji, bo to polskie media się na przykład i ukraińskie w takich fejkach lubują. Ale pan Miedwiediew powiedział coś, taką oczywistą oczywistość wypowiedział. Klęska mocarstwa nuklearnego w wojnie konwencjonalnej może wywołać wojnę nuklearną. Potęgi nuklearne nigdy nie przegrały poważnych konfliktów, od których zależy ich los. Proszę Państwa, no, Miedwiediew powtórzył po nas, tu po programie Musisz to wiedzieć. No, trwało to prawie rok, ale ja mówiłem Państwu, musicie pamiętać, że Rosja nie po to ma broń nuklearną, żeby przegrała wojnę konwencjonalną. Ja to mówiłem. Wielokrotnie to powtarzałem. Nie jesteśmy żadną tubą Kremla, to Kreml po nas powtarza. Więc przekręcili. I to samo, proszę Państwa, wypowiedź pana Miedwiediewa była uniwersalna. To samo dotyczy Stanów Zjednoczonych. Stany Zjednoczone nie mogą przegrać wojny konwencjonalnej, bo uruchomią swój arsenał atomowy i rozwalą, co będą chciały. I forsuję jeszcze jedną mądrość związaną z wymianą nuklearną. Dziś na pewno jakaś rakieta Kalibr czy jakiś tam Kinżał leci na Ukrainę. Proszę Państwa, gdyby Rosja zapakowała tam głowicę nuklearną i gdyby wybuchł Kijów, to proszę Państwa, to co z tego powodu NATO odpali wszystkie głowice nuklearne? Że wiedząc, że po wysłaniu takiej rakiety nuklearnej Putin tylko czeka na odpalenie, żeby zrobić odwet? Nic nie zrobią. Po prostu odparuje Kijów i tyle. I to samo, proszę Państwa, dotyczy Polski. Jeżeli jest planowana ofensywa NATO i ona pójdzie za głęboko, To lotnisko w Radomiu razem z Radomiem wybuchnie. Nie miejmy żadnej wątpliwości. I co wtedy NATO zrobi? Nic nie zrobi. Będziemy mieli tutaj lej po bombie i choroby popromienne i gospodarkę cofniętą o dziesiątki lat z powodu jednej bomby, jednej bomby. Do Polski nikt nie przyjedzie inwestować. Połowa obywateli wyjedzie, tułać się po świecie. A oni tu nas na siłę wpychają do tego. Proszę Państwa, jest przygotowywany jeszcze kilka dni temu. Polska prasa przekonywała nas, że Rosja planuje ofensywę. Ja Państwu mówię, że Rosja żadnej ofensywy nie planuje. Rosja się umacnia na swoich pozycjach. No to nie, no to wszyscy wbrew. Działania są w Donieckiej Republice Ludowej przy granicy robione, a to są działania kosmetyczne w porównaniu z tą zapowiadaną wielką ofensywą Rosji. Rosja nie planuje ofensywy, a straszą nas jak tylko mogą. I dziś już wiadomo, że to NATO planuje nową ofensywę. Stany Zjednoczone nawet zachęcają Ukrainę do tego, żeby wzięła Krym. To jest taka nowa nadzieja dla Ukraińców. Proszę Państwa, za każdym razem, to już jest nudne, ja wiem, ale to trzeba powtarzać. Za każdym razem, kiedy duch w narodzie ukraińskim pada i nie chcą dać się zabić, trzeba im dać sukces. Trzeba im dać sukces, dać nową nadzieję, nowy sprzęt, żeby znowu dali się zabijać. I oni wtedy znowu lecą z tym, leciały kozaki, leciały po polu z tą piosenką na ustach. A potem znowu następuje trauma, bo to się nie udało. Proszę Państwa, tylko traktat pokojowy, mądry, sensowny rozwiązuje sprawę. To, w co jesteśmy wciągani przez naszych polityków, to jest nasz koniec. Ogromna stawka wojny na Ukrainie. O, napisali na Ukrainie. Generał Andrzejczak dobitnie. Pozostaje masa pracy do zrobienia i musimy się z tym spieszyć. Proszę Państwa, no jest planowana ofensywa. Potężne ilości idą w tej chwili sprzętu, który jeszcze nigdy nie szedł na Ukrainę. Już nawet najemnicy nie chcą tam zbytnio walczyć, bo już widzą, jak są dziesiątkowani. Szwecja wyśle na Ukrainę nowoczesne wozy bojowe piechoty, żadne tam nowoczesne, nie żartujmy. No i te swoje haubice te na tym wozidle Volvo, tak? No to te są trochę niebezpieczne rzeczywiście. Ale Szwecja, proszę Państwa, nagle Szwecja też jest zagrożona. A Szwecja to zawsze była zagrożona, ona ciągle gdzieś tam rosyjskie uboty słyszała. Dania, proszę Państwa, Dania też wyśle haubice na Ukrainę.
Nie wiem, skąd oni te pociski wezmą. Francja rozważa przekazanie swoich main battle tanków Leclerc, tych głównych czołgów, tak? Leclerc. No, idzie naprawdę potężna pomoc dla Ukrainy, bo na wiosnę muszą zaatakować. Jaki będzie tego skutek? To tylko sobie wyobraźmy. Rosja się już nie za bardzo ma gdzie cofnąć. To są tereny rdzennie rosyjskie z rdzenną ludnością. Rosja nie zostawi tych ludzi. Rosja się nie cofnie. Jeżeli ten cały sprzęt będzie na raz rzucony, to niestety Rosja odpali rakiety. Może dwie, a może 5000. To jest za duża pomoc. Proszę Państwa, po tej fali, która jest teraz planowana, już nie będzie następnej tak dużej fali. To jest rzeczywiście duża fala pomocy. Zobaczymy. Rosjanie mówią, że wytrzymają. Zobaczymy. <clears throat> Kryzys Bundeswehry. Co się stało z największą armią zachodniej Europy? Proszę Państwa, to jest właśnie to kopanie Niemców, to do boju, do boju na pierwszą linię, tak, bo tam Ukraińcy giną, a wy tu się ociągacie. No niestety społeczeństwo niemieckie jest mądrzejsze. USA chętne do dostarczenia Ukrainie broni, która dosięgnie Krymu. No to prawie dosięgnie też Moskwy. Dziś w Moskwie na budynkach rządowych były instalowane systemy Pantsir S. Samochody nawet całe kładą na tych budynkach, przed budynkami może samochody, a tam sama ta głowica z rakietami i działkiem i radarem. To o czym świadczy, proszę Państwa, że Moskwa w tej chwili szykuje się na naloty. Tu widzimy właśnie system Pantsir, ten żuraw i jest na budynki zakładany. No. To idzie coś poważnego, proszę Państwa. To jest naprawdę ważna rzecz, ważna rzecz. Nie dla zbrojeń. Nie tolerujemy zadłużenia wojennego. Proszę Państwa, zadłużenie wojenne to coś, z czego pasibrzuch będzie żył na następne kilkadziesiąt lat. W takie zadłużenie wojenne były wpędzane kraje po II wojnie światowej. Amerykanie nie przyjechali po I wojnie światowej pomóc Antanty czy pomóc aliantom w czasie II wojny światowej. Oni tu przyjechali za kasę. Potem te kraje to spłacały. A żeby nam było raźniej, no to puszczane są takie informacje. Wirtualna Polska. No to wirtualny odlot. Rosyjskie samoloty na szrot. Zachodnie sankcje są bezlitosne. Coraz większy kryzys w rosyjskim tym przemyśle lotniczym, w bazie lotniczej. Proszę Państwa, nie po to, czy ten redaktor, pani Moniko Mikołajewicz, czy pani ma po kolei w głowie, to pani nie wie, że Stany Zjednoczone zniosły sankcje na samoloty i części zamienne dla Rosji? Bo pani nie wie? Naprawdę kryzys? Kryzys to ma Europa, a nie Rosja, jeżeli chodzi. I też nie ma tych samolotów, kryzys i tak dalej. Proszę Państwa, co za bzdury są. Rosja jest producentem samolotów. Rosja właśnie nowe modele samolotów pasażerskich wypuszcza i jak i też bojowych. O czym oni w ogóle chrzanią? Niczym się to nie różni, taki artykuł, od tego, co mówił zawsze Bartosiak. Rosja to taki kolos na glinianych rogach. Zawsze wystarczyłoby potencjał połowy armii Polski, żeby tam ich tam czapkami nakryć. Pamiętacie, co mówił zawsze Bartosiak? To jest mniej więcej gadka Bartosiaka. Taki artykuł głupkowaty. Jaki potencjał miała Ukraina, proszę Państwa, zbrojny przed inwazją rosyjską? No miała dwa razy większy niż Polski. No co, już nie pamiętamy? Ukraina otwartym tekstem mówiła, że jest największą armią w Europie. Już nie ma tego potencjału. Ile jeszcze mamy słuchać tych bredni? Prezydent Zełenski idzie dalej z kolei, jeszcze dalej niż pani Mikołajczak. Nie wiem, czy Putin jeszcze żyje w ogóle. No proszę Państwa, no to już jest jakiś obłęd. Prezydent Zełenski wisi na włosku. Gdyby Rosjanie go chcieli sprzątnąć, zrobiliby to już dziesiątki razy. Takie brednie to, wiecie, to Ukraińcy to niektórzy tam łykają, chociaż już coraz mniej. Ale te brednie są przez Polską Agencję Prasową publikowane nam. Nie wiemy, czy w ogóle Putin żyje. Patrzcie, Rosja już lotnictwa nie ma. Nie wiemy, czy Putin żyje w ogóle. Jacy oni są, tylko dmuchną i się przewrócą. Zaraz nam będą śpiewać wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, i o chłopcach malowanych nam będą śpiewać, proszę Państwa, bo na taki kit kiedyś nas brali. No to ja bym chciał pokazać takiego malowanego chłopca, jak go wojna wymalowała, jaki mu makijaż zrobiła na twarzy. To jest, proszę Państwa, to co widzicie teraz, to jest obraz nędzy i rozpaczy, to jest ukraiński żołnierz, pewnie też gdzieś tam z łapanki, złapany przez Zełenskiego i jego banderowców. No, życie zachował, wzrok stracił.
Всем спасибо, кто помог сбору. Я еще раз всем огромное спасибо, только благодаря вам появился этот шанс.
No, dziękuję za szansę, którą dostał. Będzie odesłany na eksperymentalne leczenie w Moskwie gdzieś. Proszę Państwa, no to jest właśnie, to jest Rosja, o której nie wiemy nic.